To nie jest dobre. Nie. Wszystkie światła na dziecko rodzicielskie, a to jest studnia bez dna, nie sprawić, żeby przeszkody mu zniknęły spod nóg. To nie ma sensu. Bo ja usłyszałam takie historie o płaceniu za piątki, o płaceniu za wyniesione śmieci, że mi się wydaje, że rodzice sobie po prostu bardzo łatwo kręcą bicz na to, na siebie samych.
To prawda, to prawda. Chyba każdy musi tego doświadczyć.
Jak wytrzymać kupowanie badziewia? No nie.
Czy karać dzieci, czy je nagradzać, w jaki sposób wyznaczać granice? Zachęcam do posłuchania rozmowy z Agą Rogalą, terapeutką rodziców.
Jeżeli chcesz być partnerem odcinka lub sponsorem kanału Kulisy Sukcesu, zapraszam do kontaktu. A jeżeli podoba Ci się nasza praca, to możesz nam kupić wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie filmu.
Pani Agnieszko, czy taka bezwarunkowa akceptacja zachowań dziecka może doprowadzić do wychowania narcyza?
W ogóle ja sobie nie wyobrażam, do czego może... Co to jest bezwarunkowa akceptacja zachowań dziecka? To jest absurd po prostu. No. Ani nie jesteśmy w stanie czegoś takiego zrobić, jak bezwarunkowo akceptować zachowania dziecka, ani nie jest dobrze, kiedy to robimy. My bezwarunkowo akceptować to możemy jego emocje i powinniśmy. Ale uwaga, emocje czy uczucia, a nie na przykład wszystkie zachowania pod wpływem tych emocji czy uczuć, bo w trybie wychowania dziecka czy socjalizowania człowieka w ogóle, to my musimy się nauczyć takich sposobów wyrażania emocji, które są społecznie akceptowane, tak? I które zostaną jakby... I my damy wyraz temu, co czujemy, i my będziemy mogli dostać na przykład wsparcie, tak? Czy dostać, nie wiem, no pocieszenie, czy cokolwiek, na czym nam tam zależy, ale to się nie wydarzy, jak będziemy bezwarunkowo akceptowali zachowania dziecka.
No bo wie pani, czy...
Narcyz, czy egoista, czy egocentryk, czy roszczeniowiec, możemy sobie to nazwać jak chcemy, ale to się nie skończy dobrze.
Bo często się też mówi właśnie o bezstresowym wychowaniu. Jest to taki temat na czasie.
Ja nie mam poczucia, żeby on był bardzo na czasie, bo on był kiedyś na czasie bardzo, bardzo i te słynne opowieści tam o przyklejaniu gumy do czoła dziecku, tam dorosłemu w pociągu i takie różne historie tam krążyły. W tej chwili nie wiem, czy ja się spotkałam z takim praktycznym wychowaniem bezstresowym, czy w praktyce rodzicielskiej wychowaniem bezstresowym. Raczej bym powiedziała, że to, co obserwuję, to jest taka na maksa koncentracja na dziecku. Jakby wszystkie światła na dziecko rodzicielskie. A to jest studnia bez dna. My tam możemy lać do oporu, a i tak nie napełnimy, żebyśmy mieli poczucie, że jesteśmy już wystarczająco dobrzy.
Więc no, bez stresu. Nie, tu nie mogę powiedzieć, że jakoś mam doświadczenie z rodzicami, którzy by jakoś bardzo tak, że bezstresowo, że w tym kierunku. Raczej, że bardzo chcieliby dać wszystko absolutnie, co jest na pewno niezbędne, konieczne, zabezpieczające, wspierające, żeby potwierdzić tutaj, że oni są dobrymi rodzicami, żeby to dziecko zabezpieczyć na wszelką możliwą ewentualność i broń Boże, żeby sobie nóżki o kamień nie uraziło.
No właśnie, często rodzice dzieci próbują w takiej bańce ochronić, ukryć, a to nie jest dobre dla dzieci, prawda?
W żaden sposób to nie jest dobre. Nie. To, co my powinniśmy robić, to towarzyszyć dziecku, nie? Ale radzenie sobie z trudnymi emocjami, które jest taką jedną z ważniejszych nauk, jakie my mamy dziecku przekazać, to nie jest omijanie sytuacji, które te trudne emocje wywołują. Gniew, smutek, rozczarowanie, tęsknotę, żal, nawet poczucie odrzucenia, bo to się wszystko po prostu w życiu i tak przydarzy. My mamy pomóc mu sobie z tym radzić, nauczyć, czy pokazać, czy wymodelować. No zależy też od wieku dziecka, prawda? Zależy od tej sytuacji, która wywołuje takie emocje. Ale nie sprawić, żeby przeszkody mu zniknęły spod nóg. To nie ma sensu.
A często rodzice mówią na przykład, nie wchodź na to, bo spadniesz, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tamtego. Nie wiem, czy ja dobrze rozumiem. Jeśli nie, to proszę mnie skorygować, bo ja troszkę panią, że tak powiem, czytałam, troszkę słuchałam, bo mam małe dzieciaki w domu i ja staram się właśnie mojemu niespełna trzyletniemu synkowi towarzyszyć i pozwalać na pewne rzeczy, ale mu na przykład uświadamiam właśnie, że jaka jest naturalna konsekwencja, o czym pani mówi. I na przykład jak on mi mówi, mamusiu, czy ja mogę tu wejść? Ja mówię, możesz, ale na Antosiu możesz spaść i się uderzyć, będzie cię bolała głowa, tak jak na przykład ostatnio. Czy to jest dobry kierunek, czy ja to dobrze rozumiem? Bo oczywiście na przykład jak dziecko będzie chciało wejść na barierkę i skoczyć z dachu, to ja mu nie pozwolę. Ale w wielu kwestiach nie ma tak, że nie wchodź tam, bo spadniesz i się sobie rozwalisz kolano.
Dwie rzeczy mi przychodzą do głowy. Jedna to jest taka, że przede wszystkim, kiedy mamy, zamiast mówienia uważaj, bo spadniesz, nie rób, bo się przewrócisz, nie biegaj, bo się tam coś, dobrze jest powiedzieć, co dziecko ma robić, w sensie, żeby uniknąć, tak? Bo ono tego sobie może nie wykoncypować. Czyli na przykład trzymaj się mocno, tak? Albo okej, biegnij, ale po tej stronie. I pokazujemy. Czy pokazujemy mu to zachowanie, czy opowiadamy to zachowanie, które będzie na przykład dla nas do zaakceptowania, albo które pomoże mu uniknąć jakichś groźnych sytuacji. Ja mam, powiem Pani, trochę problem z mówieniem zbyt często o tym, co złego się może wydarzyć. Dlatego, że że możemy wychować dziecko, które wszędzie będzie węszyć zagrożenie, nie? Które będzie, jest takie słowo, neurotyczne chyba, jest takie słowo, nie?
Mhm.
A, że ono po prostu, bo na czym rodzic skupia uwagę na tym, co ważne. Dziecko podąża za uwagą rodzica, czyli to jest ważne, to zagrożenie jest ważne. I teraz, jeśli my będziemy zwracać uwagę przede wszystkim na zagrożenia, to świat będzie się jawił jako pełen zagrożeń. A ja muszę uważać, żeby mnie to nie zraniło, nie skrzywdziło, nie zabiło, nie przewróciło, nie i tak dalej. Więc raczej stawiajmy na to, że tak, tak jak pani powiedziała absolutnie, tam gdzie są granice bezpieczeństwa, których my jako rodzice musimy strzec, no to nie jest temat do dyskusji, tylko to jest po prostu granica i basta. Nie, nie możesz. Nie wolno. Nie, teraz będę cię trzymać za rękę. Czy coś w tym stylu. Natomiast kiedy mamy tą zgodę, ale lekki niepokój, to mówimy, co dziecko powinno zrobić, jak się może zabezpieczyć, nie? Tą rękę połóż tam wyżej i przytrzymaj się, dopiero nóżka, nie? Takie informacje.
No to ja muszę sobie skorygować w takim razie mój schemat działania. Pani Agnieszko, troszeczkę ostatnio rozmawiałyśmy na temat tego, czy karać dzieci. Pani wspomniała właśnie, że naturalna konsekwencja to jest kluczowe. A czy dzieciaki nagradzać za jakieś na przykład posprzątanie pokoju, czy tam zrobienie czegoś, no dobrze choćby nawet.
A co rozumiemy przez nagrody w tym pytaniu?
Powiedzmy, że jakieś naklejki. Dziecko lubi naklejki, no to dajemy mu naklejkę za to, że posprzątało w swoim pokoju. Powiedzmy na takich małych dzieciakach, na większych, no nie wiem, może jako nagrodę możemy rozumieć pieniądze. To już ja też do Pani zadaję pytanie, co mogłoby być ewentualnie nagrodą, o ile nagradzać.
No zastanówmy się, czy chcemy na pewno na przykład musieć płacić dziecku nagrodą jakąś za wykonanie domowego obowiązku. Bo to jest krótka, krótka piłka, no nie? To się bardzo szybko dziecko nauczy, bardzo szybko. Więc nie, kiedy to są domowe obowiązki, uważam, że nie powinno się nagradzać inaczej jak doceniając wysiłek, po prostu werbalnie, nie? Widzę, że pokój jest posprzątany, ubrania leżą w szafce, to jest opisanie tego, co widzę, co jest bardzo ważne przy pochwale. Widzę, że krzesełko jest dosunięte, na biurku jest czysto, to się nazywa porządek. I tu mamy, w takiej pochwale, mamy i to docenienie takie rodzicielskie, i też taką dla dziecka informację, co się nazywa porządkiem, nie? Co się nazywa uprzątniętą podłogą. Jak ja powiem, że widzę, że wszystkie zabawki trafiły do właściwych pudełek.
I to jest wychowawcze. Jeśli umawiamy się z dzieckiem na jakąś ekstra pracę dodatkową, no nie? W stylu, nie wiem, dajemy mu szansę dorobić do kieszonkowego, bo poodkurza samochód, albo wykona jakąś tam, nie wiem, koszenie ogródka tuż przy tych starszych, tak? No bo to tak też gdzieś tam był ten przykład. No to okej, umówmy się na uczciwą zapłatę, jeśli to jest coś dodatkowego, a nie jest to praca, którą jakby przy tym podziale obowiązków, daj Panie Boże, żeby każde dziecko miało jednak obowiązki domowe, na skalę i miarę swoich możliwości oczywiście, żeby się do tego wdrożyć, uczestniczyć po prostu w tym takim systemie rodzinnym i tym takiej odpowiedzialności za dom. No i to warto rozróżnić, bo ja usłyszałam takie historie o płaceniu za piątki, o płaceniu za wyniesione śmieci, że mi się wydaje, że rodzice sobie po prostu bardzo łatwo kręcą bicz na to, na siebie samych, przepraszam, bardzo łatwo. A teraz jeszcze weźmy poprawkę, bo pani powiedziała o naklejkach. Ja to myślę, że pierwsze co to bajka dodatkowa, nie?
No ja dlatego naklejki, bo u nas bajek nie ogląda, dlatego ja tak i też słodyczy nie daję z własnego podwórka, ale tak, racja, bajki to teraz jest temat na czasie.
No to teraz jest pytanie. To my już ten telefon, to już w ogóle wtedy postawimy na piedestale najwyższego dobra, no nie? To jest dopiero magia tych świąt, więc no nie, nie polecam, nie polecam.
A jak nauczyć dziecko takiego mądrego podejścia do pieniędzy? Ma Pani na to jakiś sposób? I od kiedy zacząć naukę u dzieci? Na przykład oszczędzania, odkładania pieniędzy? Czy dawać kieszonkowe? Tutaj kilka pytań w jednym.
Powiem tak, nie jestem mistrzem świata w tym temacie i są zdecydowanie mądrzejsze osoby ode mnie. <laughs> Ja mam wrażenie, że to jest tak metoda prób i błędów. Po pierwsze, może tak, nie, wie Pani co, nie mam takiej instrukcji. Tak? Ja też jako rodzic eksperymentuję i eksperymentowałam. To, co uważam, że jest istotne w tym temacie, to raz, że zaczynanie od małych kwot. Bo w miarę jedzenia apetyt rośnie, więc małe kwoty. Dwa, jeśli jest kieszonkowe, to my się umawiamy, na co jest to kieszonkowe. No nie? W sensie, co ja kupuję jako rodzic, zapewniam z własnych pieniędzy, a do czego to kieszonkowe ma służyć. Co jeszcze mi przychodzi do głowy, to jest strasznie trudna nauka i tu miałam, pamiętam, zawsze w okolicach wakacji, kolonii czy obozów, nie? Miałam przynajmniej parę wiadomości od rodziców na temat tego, jak wytrzymać kupowanie badziewia. No nie.
No to jest bardzo trudne. Ja myślę sobie, że jeżeli jest rodzic obecny przy dziecku, to czasem jest miejsce na jego granice, na powiedzenie nie. No to jest już po prostu, to mi ręka uschnie, jak to kupimy, jak wydam na to pieniądze. I się przytrzymać tego nie. Oczywiście argumentując to nie, nie, bo nie, tylko nie, bo zobacz, to się rozleci za chwilę, albo nie, bo masz już takie trzy. Albo nie, bo uważam, że to jest za drogie jak na jakość, którą sobą reprezentuję, powiedzmy. Ale będzie też masa sytuacji, w której my damy dziecku pieniądze, czy dziecko dostanie pieniądze od dziadków, czy od kogoś. No i A, przeje to na słodycze, nie? Albo B, kupi sobie coś na wycieczce szkolnej w ramach pamiątki. Niech pierwszy rzuci kamieniem, kto nie kupił badziewia na wycieczce szkolnej.
To prawda, to prawda. Chyba każdy musi tego doświadczyć.
Chyba każdy. Jak ja sobie wspomnę, co ja kupowałam wracając z różnych miejsc, to do tej pory czuję zawstydzenie, a pierwsze kieszonkowe wydałam absolutnie w całości na jedną zabawkę natychmiast po jego otrzymaniu.
Mhm.
Także chyba to są rzeczy, których po prostu się trzeba nauczyć, znaczy w sensie doświadczyć, nie? A jako rodzice musimy trochę zagryźć zęby, trochę im pomóc, bo dzieci są też różne. Są takie, które mam wrażenie łatwiej jest na przykład odukładać do tej świnki skarbonki przysłowiowej, a są takie, które mają bardzo lekką rękę do pieniędzy. No też byłoby kiepsko, gdyby dzieci nie czuły w którymś momencie, że to jest jednak pewna wartość, nie? Pieniądz to nie jest papier z nadrukiem, tylko on reprezentuje z jednej strony czyjąś pracę i poświęcony czas i energię, a z drugiej strony potencjał rzeczy, czy wręcz nawet coś za tymi rzeczami stoi, które można za to mieć. I to nie jest coś, że my zaprosimy dziecko sobie raz do stołu i sobie przedyskutujemy ten temat po rodzicielsku. To są stałe nasze rozmowy z dzieckiem, w zależności od jego wieku, od jego możliwości. No, w okolicach komunii będą pewno inne rozmowy niż w okolicach innego wieku, prawda? Więc no, nie mam tutaj złotej rady poza takimi rzeczami, które mi tak przychodzą do głowy.
Książka Kulisy sukcesu wystąpień publicznych dostępna jest w salonach Empik w całej Polsce, w księgarniach stacjonarnych i w internecie. A jeżeli jesteś miłośnikiem słuchania książek, to odsyłam do Storytel, Audioteki i Empik Go. Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek.